Oni wszyscy tam do ciebie idą lewo.
Dobra, Elfik, jesteśmy w dwójkę.
Tam idą wszyscy, Wszyscy tam idą.
Co jest, co jest?
Wodę na zamek wylałem.
A widzę, dobrze.
Podejdźmy tam pod tego, pod LVK-go, podejdźmy wszyscy
No a ci guziak seleksu chodźcie. Czy tam Kejcik, nie wiem.
Gdzie jesteście?
Tam gdzie jest woda, się leje woda z wieży.
Okej.
I tam się zbierzmy.
Krej zeskoczył, Krej zeskoczył.
Widzę, widzę, widzę! Potki, zblokował się!
Cała?
Kurwa, sam jestem.
Może palić gumę co najwyżej, bo go z łuku zeszczeliłem. Sorry.
Jest taktyka.
Dobrze! Napierdalajcie Krajla.
On zeskoczył dalej? Dalej jest.
Ta jest na dole, jest na dole, Elfiki go bije.
No, gońcie wszyscy go, gońcie go wszyscy.
Kurde.
Jak możemy, to go gońmy. Jak nikt inny nie
Ej, wyluzowany spadł.
Faktycznie, ktoś zeskoczył jeszcze.
Pada, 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 musi paść, musi paść, musi paść.
Wyluzowany, wyluzowany.
Ja też.
Uważajcie, uważajcie, Estarow, Estarow.
Ja pierdolę, kurwa.
Razy kombinuję.
Kurwa, potki rzuci.
Nic nie widzę, jaki mam slowness.
No, to jest pojebane.
Uważaj, uważaj, BVT, dajesz radę?
Co to jest?
Dobra, dobra, trzy osoby, niech mniej osób walczy z tym gościem jednym. Ten, razy.
Nie dajcie Krajlowi spierdolić.
Walczę go łukiem.
Ja idę wam pomóc na razy.
Ja do tak, ja do Krajla idę.
No i znowu mam kurwa widok babci jakiejś rencistki.
Kurwa. Ja pierdolę, ja też mam widok babci, kurwa. Czekaj, to jaki widok masz?
Babci rencistki, no.
Ja.
Gdzie oni są, gdzie oni są? Macie ich, macie ich?
Kraj spierdolił.
Kraj uciekł.
Idź na przód zamku.
O, perełka.
Dobra, ale to im się udało, to z...
Babci?
Ten, tak, <laughs> efekt babci rencistki.
Ważna rzecz, ważna rzecz. Jak jest tam Kujan, to nie bijcie go w piątkę, bo sami siebie bijecie bardziej.
Ajajaj, mydło prawie.
No, już
Ale to ja wyciągam swojego wywalone.
Smurf na mnie zaskoczył.
Co?
Smurf jest psychicznie chory, chodź.
Ej, widzę, widzę.
Lecę, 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 lecę.
On ucieka, on ucieka.
Raz, raz jeszcze, jeszcze raz.
Dwóch, dwóch, dobra, walcie.
On myśli, że jest bohaterem.
On myśli, że jest main charakterem. Lemonen!
Wiem, widzę, widzę, widzę.
Tam nas mogą rozjebać, szczerze mówiąc.
Ej, ktoś na dole łazi.
Kto to jest? Smurfy, Smurfy!
On jest psychicznie chory?
On jest psychicznie chory. Wjebał się na siłę typa ze siłką, musimy go skasować.
Ucieka, ucieka.
Aj!
Ale on, ja nie wiem, co on robi.
On się bawi w
Gdzie jest? Dobra, biorę te perełki.
Ajajaj, ale był blisko.
A to jesteś ty.
Tak, to jestem ja.
Ej, co jest?
Naszego.
Ej, Goraków na dole, Goraków jest na dole! Goraków myśli, że jest głównym bohaterem też.
Perełka.
Ajajaj.
Jeszcze coś idzie.
A, smurfy. No i co z tego?
Dostał, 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 dostał.
Zepchnę smartwego. A jednak nie, dobrze się trzyma. O, wyluzowany się ma. O, wyluzowany się spierdolił. Uważaj, Lemone, żeby się nie...
A, no zepchnęli mnie, no ale co z tego, jak zazwracam.
Nie, dobra, ale bardziej się bałem, że się zepchną do siebie, nie?
Nie. Ja powiem tak, to jest moja wieża po prostu, ja mojego imienia.
Wieża Lemoneda.
Ej,
Ja po prostu tam walczę, jakby to jest cały czas na niej siedzę i po prostu
Przed zamek szybko chodźcie!
idę.
Zamek,
Dobra, dobra, dobra.
A co się dzieje?
Widzę.
Razy?
O kurwa, też się wjebałem tutaj.
Tak.
Do tych pajęczyn.
Ja nie mam w ogóle tych efektów na razie, bo nie ma co rzucać, mam Zorsora.
Ja też.
Kto mnie? Aha, z łuku.
Dobra,
Robi to
Potem
Ta, to mu padł?
Komuś padł totem.
To Razemu.
Razemu.
Ej, wyluzowany poza tym! Dobra, już wrócił, już wrócił.
Ajajaj! Chciałem go tak dopaść.
Nie wiem, ja nie rozumiem wyluzowanego.
Ale ja
Ej, spycham kogoś, a Kreja spychałem do was, Kraj jest na dole. Ale mam widok babci Reciski pomocy.
Kolejny Smurf spadł.
Smurf padł, Smurf spadł, Smurf broni swojego milionka życiem.
Zabijcie Smurfa, Smurfa przede wszystkim.
Gdzie jest Smurfy?
Nie wiem, już uciekł.
Uciekł, uciekł, uciekł.
Ej, co jest Dead Fell Accident?
Ktoś zginął, nie wiem kto. Kto zginął z nich? Nikt od nas?
Tam daleko, na daleko.
Perfik nie żyje, Perfik nie żyje, Perfik nie żyje.
Krzyżacka flaga była!
Dobra, Smurfa nie ma, dobrze. Jezu, pomocy.
Kraj na mnie!
To jest.
Dobra, walić. Chodź tu.
Ajajaj.
Komuś chciał ten?
Gdzie on jest, kur...
On umiera.
Po kolei, panowie, musimy się.
Aj.
Kto zginął? Kto zginął?
Smurfy.
Smurfik.
Murphy.
Nie mają cesarza! Nie mają cesarza!
Co?
Cesarza nie mają. Wasz cesarz zginął. Poddajcie się.
Nie macie po co walczyć.
Nie macie po co walczyć. Za co walczyć?
Pan 3.
Razy, razy wyskoczył, razy wyskoczył.
Łap.
Gdzie?
Ej, ten Krelias, Krejl ode mnie ubiera.
Razy, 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 razy tutaj bierz.
Gdzie,
Razy, razy, wpierdolił się w guziaka chyba.
Na samej górze, ja go trzymam. Ja go trzymam w tym, w pajęczynie, ale bije mnie.
Ty widzę! Ty, idę do ciebie.
No, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
A już ja już uciekam, bo bym dostał od nich po mordzie.
Ej, Fefini zwaliłem, Fefini ma budków i ją zwaliłem, dajcie ją, dajcie ją!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Uciekał, uciekał.
Dajcie ją jak razy ją w dupę, czy coś, nie wiem.
Widzę, widzę, co ty gadasz?
Razy.
Butów nie ma, butów
Jest! Dobrze!
Go, go!
Bierz,
Potki są potki!
Panowie, Robię akcję, robię akcję!
Bierzcie potki.
Rób akcję, rób akcję, rób akcję!
Rób akcję!
Dobra, tak, dobra, czekajcie.
Zebrałem tyle, ile mogę, zebrałem.
No przez lagi nie da się strzelać.
Zebrałem tyle, ilu lutu, ile mogę, tyle lutu, ile mogę.
Kto? A to jest Lefiki.
Ej, ej, wbijamy się tam, gdzie oni nie mają dużych ludzi już.
Ale nadal trzeba szanować szacunek oponenta, bo zaraz.
No.
Bardzo
A no dobra.
A, już zawołał kolegów.
Pana mydełko bije, pana mydełko bije!
To Fiki, dobra.
O kurwa!
Ale ja się wjebałem tutaj w jakąś potężną bitkę. Nie wiem, co się dzieje wokół mnie.
Gdzie?
Dobra, już jestem. Jest, git, git.
I chcesz?
Ja już właśnie.
Mogę rzucić.
Ty!
A, dobra.
Ktoś się wpierdala we mnie mocno, nie wiem, kto to. Agoraku.
Gorankow?
Ej, ktoś mnie wyrzucił, ktoś mnie wyrzucił!
Gorankow!
Ja wyrzuciłem, miałem zapasowy.
A, dobra.
Klej?
Jestem na ich wieży, ogólnie tłukę się z nimi.
Idę, idę!
Ale jakby oni trochę nie ogarniają, bo są takie lagi, że... Dobra,
Nie widzę.
O kurwa, Goranków jaki hit mi dał.
O, za wodę go!
No nie.
Aj, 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 było blisko.
Ale on płynie.
No ma tak zniszczono teraz zbroję, to jest...
No.
Grupowe płotki, grupowe płotki rzuci ktoś?
A jaką chcesz?
No w sensie speed, ten stręcza chociaż.
No, Speedy Strange'a dajcie.
Ja mogę.
Rzucajcie, rzucaj, chodź, jesteśmy w grupce.
Rzucajcie,
Rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Kejci!
Nie czekaj, nie czekajcie, nie czekajcie, dobra, nie czekajcie już.
<laughs> O dobra.
Dobra.
Wyrzuciłem.
No, rzucaj.
Elektron, doktor
Elektron, low, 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 cofał, cofał, cofał.
Sami, sami, umieram, sami umieram.
Bijcie.
Aj, Gorako!
Dobra, ja idę po z razem. Albo z Ksami, o. Ksami jeszcze totem ma.
Ty, Elektron, bohaterze, Gorakowa.
Razy, razy, raz mnie w sieć, fuck. Dobra,
Gońcie, gońcie Razego, gońcie Razego przynajmniej. Efiki, to ty gonisz razem?
No to on będzie ta atak taki gej, Boże.
Dobra, a, chwila.
Dla mnie to jest trochę poddanie się.
Krajl wyszedł.
No bo tak.
Ale ten, na górze jest ten, wyluzowany jeszcze.
Ej, faktycznie.
Gdzie?
Jest gdzieś? Gdzie?
No tak mi się wydaje, że widzę jego skina. Był, jest teraz przed zamkiem.
Ale miał być ostatni,
Nie zginął? Nie, nie zginął.
Jest, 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 jest przed zamkiem.
Z razem, no.
Co nie raz ten? Dobra, wyluzowanego, wyluzowanego. Bijcie ten, łapkujcie się, żeby ten, żeby weź, uderz tego. Uderzcie się, żeby przyspieszyć.
Nie wiem, czy to będzie coś dawało.
No, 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 no. No,
A z łuku można nokować.
A ten knok dużo nie da, jak mam netherite'a. Jakby na pewno mi nie ucieknie, bo ja mam trójząb i jest deszcz, ale... Totem padł.
Potem. Gonię go do końca.
Dobra.
A to już nie jest dezercja, tak daleko?
Tak, tak.
Każdy uciekł z was, GG, no nie. Wygraliśmy.
Nie zdziwię się, jak kierujemy się w stronę Eidos Polisu.
Dobra, no ale to z Polis się te powie, panowie.
I od drugiej strony go.
No nie mogę, pogoń, kurwa, za Duńczykiem.
Co, jeszcze go gonisz?
No?
Ja pierdolę.
No tu idzie ten zamek, palimy go teraz.
Nie, to...
Nie!
Dobra, jestem za, bierzemy lawę, panowie.
Nie palcie niczej, nic tu nie palcie, kurwa!
Taktyka spalonej ziemi, nie będą chcieli tego odbijać.
Dokładnie.
Dobra, ja pierdolę.
Ej, tak, tak i po prostu wielkie pole. W ogóle wyluzowany przez te lagi tak długo przeżył. Powiem że go cały czas biłem.
Dajesz czapkę, czapka, czapka.
No.
Te lagi ci tak bardzo mi pomagały.
Jest git.
Trzeba im jakiś napisać komentarz, że ich nienawidzimy, że są leszczami.
Dobra, GG.
Bo oni zawsze tak robili, tam na świecie RP, jak z nami wygrywali.
A no. No i Keci poszedł.
No dobra, myślałem, że już koniec.